Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kwiatek, a to kolejny odcinek z Narnii. No, myślę, że wam się spodoba. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania i polecania znajomym. Wspiera to w rozwoju kanału.
Hej.
Cześć! No i pominąłeś.
Bo odcinek musi być szybki.
Tylko nie śpiewaj hej, hej, coś tam.
Ale serio. Dobra. Rzeczy, kurde. Powracam po roku.
Tak. Paco nie umiał grać i poszedł na korki. Jak wiatr Piotrem, a jak widzicie, on nadal jest, nie umie.
Kwiatek. Szkoda, że ja ciebie nie mogę zabić.
Dude. Suck my wooden bow, bow, suck my wooden bow, bow. Because I'm not, no, ah yeah. Tędy, na razie, panie wilku. Jestem tutaj bezpieczny.
No już.
Uciekam. Łosie. Do boju. Uwaga.
Ile rzeczy kryje?
Sokole oko odpalone. Teraz. Gattingana odpalamy.
O Jezu, nie!
Sokole. Zdążę, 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 zdążę. Szybko, Piotrek, Piotrek!
Co?
Chodź tu.
Gdzie?
O, chodź tu, wal, wal, wal w korzenie.
No jestem.
Pomagaj ci. Z łokcia.
Nie zdążę.
Dobrze, sokole oko, sokole oko, sokole oko, sokole oko, sokole oko.
Jedziesz. Brakuje takiej...
Bi, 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 bi.
Coś czuję, że nie zdążę. Zdążyłem.
Uwaga, teraz będzie z najgorzej znienawidzony moment przez Pakula.
Co będzie?
Pamiętasz te kory?
No nie!
Bo nagrywaliśmy to już wcześniej, ale nie nagrał się dźwięk.
A to się nagra?
Tak, bo to są dobre sprawy.
Ale nie lubię w to grać. Ja w to nie umiem.
Ja lecę tędy.
O.
Jak ty jeździsz?
Co się stało?
Zium, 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 zium.
No właśnie nie umiem jeździć. Na moje...
Nie zdawaj na prawo jazdy.
Hehe, bardziej jesteś śmieszny, wiesz? No kurde!
Pakol może iść na prawo jazdy na korę.
Nie będę zdawał. Dużo jeszcze tego? Długi ten level coś. Fuck! Ty bierz słuchawki, bo nie mogę się skupić. Nienawidzę.
A cool.
No i co mu?
No i samo trzeba było.
Czy jak?
Czyli na odwrót.
A.
Czyli na czoło stawiasz jedną słuchawkę, a
Tak, wiem, domyśliłem się.
ci niemobilność się chyba. Fuck!
No, nie za często.
Zdrajca!
No już dawno go tak nie oglądam praktycznie.
Jesteś hajsownikiem.
No. Ale...
Nie, nie dam rady.
Jestem tym i jeszcze T-Voltem. Bo nie powiem pierwszego słowa, to jest takie przekleństwo, a wolę nie przeklinać.
Jakie?
Jeba.
Jebać fubu.
Nie.
A co?
Jebacze.
Jebacze?
No.
Jak to się... Czyja grupa?
T-Volta.
Jebacze?
Mhm.
To co, oni jebią codziennie?
Nie.
O kurde, pomyliłeś mi się, że ja jestem dwójeczką.
Co ty myślisz, że ty jesteś taki dobry?
Przez chwilę tak myślałem.
Wiesz, że ciebie nie będzie słychać.
Cicho bądź!
Ale serio ciebie nie będzie słychać. Siedzisz pół metra od mikrofonu i jeszcze nie, i cicho gadasz.
Nie sądzę.
A założysz się?
Dobra, cicho bądź! Ile ma HP, bo nie chcę mi się patrzeć, bo się tak boję.
No, jedno uderzenie.
Ożeż fucking bitch. To jest dopiero...
Punkt kontrolny.
O! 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 No gdzie ty jesteś?
Nie mam.
Co dednął?
Ja.
Myślałem, że ja dedłem, to bym miał pecha.
Bo mnie nie było na kamerze.
Może zacząłem ogarniać.
Widzisz, patrz, znikam.
To nie wiem, co dednął.
Teraz ty.
No teraz ja, bo kurde, jak ty poszłeś, ja na ciebie patrzę. No, teraz to chyba ja dedłem. Bon bon leci. Nie oglądajcie teledysku, jesteście za mali.
A skąd wiesz, może są starsi od ciebie?
No, też ja wiem.
Ta Tirkas.
W dziurkę wleciałem!
Jakbyście nie zauważyli, to jestem dwójką, a Paku jest jedynką. Nie tu! Kurde.
Co dednął?
Ja. Bo nie tu poleciałem.
Ajej. No, że nie będzie chwała, no, cała moja wina.
No. Wzrok nie taki dobry jak kiedyś.
Aż mnie już naprawdę się w krzyżu łupie.
<laughs> Nodze w krzyżu nie lubię.
W nodze mnie łupie. Najlepszy tekst kobiety.
<laughs>
Noga w krzyżu mi łupie.
Tak. O kurde, nie mogłem się ruszyć.
No weź, dlaczego dydasz jak ja nie dydam, a jak ja dydam, to dydasz.
Czemu dydasz jak ja dydam?
No właśnie. No nie, dydam!
Boję się spojrzeć na swoje HP.
Zium. Na połowę masz. Teraz się uleczysz.
I złap to złap! O.
Ciekawe, jak oni sterują tymi krami.
Dziwne, że w ogóle je dotykają i nie zamarzają mi palce. Duży...
No wiesz, wolałbyś trzymać taką korę, znaczy krę, czy spaść do wody?
Ojej! Dzwonią. Nie, nie dzwonią, tylko muzyka naleciała. No nie liczy się za...
Nie, nie puszczaj muzyki.
No to przyciszę.
Bo będzie ten.
Nie, nie zblokuję cię. Oni nie są tacy.
A skąd wiesz? No dobra, ale nie będzie nas słychać. <laughs> Uwaga.
Czemu?
Bo oni rzucają.
Nic nie bijcie prawie. Ale mam HP, gdzie jest?
Uważaj, bo tam...
Jakim cudem ja nie...
Uwaga! Uwaga!
Nie, ja dednę za.
No, poku! Pod końcem. Dobrze, że jest tutaj dużo punktów kontrolnych.
A kurde. Walłem się.
Uważaj na to, co one rzucają.
Może ja będę zwalniał pod tym.
Nie da się.
Nie da? Ech. Fuck!
Pakol.
No nie!
Przecież widać ich na moście.
Kurde, cały czas coś walę.
Walisz?
No, w mur.
Nie możesz walić mi.
Nie, to nie jest mur, to ziemia, sorry.
W skały.
No coś mi w stylu.
Hej, hej, Pakul.
Nie, nie śpiewaj tej piosenki, bo pewnie słów nie znam. Ja mogę zaśpiewać, ale...
Parówkę mam w lodówce.
Co?
<laughs>
Jaką? Czekaj!
Wyprzedziłem cię.
Udało się! O, ale mnie wszystko boli.
Wygraliśmy, a Pakul na...
Udało się!
No, widzicie, jak Pakul się cieszy?
A wszystko mnie boli.
O nie!
Co jeszcze mam walczyć?
No, walka z bossem. No ej, no, se rzucił tarczę, no.
Co?
Ty.
A cio. To jest boss? Ile ma HP? Nie mogę go walnąć. Ale my tu przechodziliśmy z godzinę.
No atakuj!
No czekaj, pisałem.
Chodź tu, panie, gdzie ty?
No ja, nara, ja idę zbierać.
No weź, on idzie za tobą, bo ci lubi jak ten pies twój. Nie widzę go.
Bella.
No atakuj go!
Bella Mary. Bella Mary i już.
Gdzie on jest?
Ja go atakuję. Chodź, chodź tu. Bij to.
A to?
No.
No już. Dasz radę czy nie?
Bo dlatego wtedy nie tak długo przechodziliśmy.
Nie wiem.
Nie pamiętasz, jak tak długo przechodziliśmy?
Coś nie?
Nie, no, z godzinę.
Chodź tu, panie! Najgorzej było młody jeszcze HP. Chodź tu, kurde, chodź tu.
Spokojnie, łosia ma.
No przecież tak długo zażywał. Gdzie to jest sens?
Kryj mnie.
Dobra, ja ci kryję. Co? Co?
Kurde.
Uwaga, tam jedno jest. Został jeszcze jeden.
O, ty, czekaj.
Dobra.
Patrz na to, patrz na to.
Patrzę.
Czekaj. O, ładuje się.
Szybko, zrób coś.
O. Ujeżdżam wilka. No, ujeżdżam.
Ujeżdżaj tego wielkiego.
Nie da się. To ty mnie kryj.
Próbuję. O nie, powalił mnie! On ucieka. Ty się.
Teraz! Czekaj.
Tu musi wejść. Nie widzisz?
Łucja, teraz! Naciągaj mi strzałę. Czekaj. I masz życie.
Tyś. Teraz, łatwiej go. Łatwimy go jak w ZUS-ie. Nie, on nie idzie, no nie, doładuję sobie życie. Już, załatwimy, chodźcie. Gdzie jesteś, panie? Chodź tu, dał jeden.
Hej, hej, Pakol.
Jakieś muszę do ciebie przyjść, tak wiesz jak.
Tak, wiem.
Mogę dzisiaj nocować?
<laughs> No fajnie w sumie, dzisiaj piątek. A moja matka powiedziała, że jak będzie po Wszystkich Świętych, to możesz kiedyś u mnie nocować.
Po czym?
Po Wszystkich Świętych.
O, się dzisiaj.
Co?
Ja dzisiaj bym mógł.
No. No jest po Wszystkich Świętych.
Jest?
No przecież po Wszystkich Świętych, nie? Kiedy jest Wszystkich Świętych?
Nie pamiętam, w listopadzie?
No 1 listopada. Stój, stój!
No stoję. Stoję.
No, teraz.
O, jakie odgłosy.
Ja się spytam twojej mamy.
No to się będę, tylko nie...
Ty u mnie nocowałeś, a ja u ciebie nie.
Tylko nie masz piżam.
No i? Ja mogę spać w gaciach.
Pożyczę ci.
Albo wystarczą mi po spodenki.
Ej no, wpuśćcie mnie na drzewo. Łucja, nie bądź taka zachłanna. Patrz! Ta z łukiem to twoja siostra.
Z czym?
Ta z łukiem.
Prawdopodobnie. Trochę za duża.
Bo Zuzia!
Może ta Łucja to mała.
Nara. Byku.
No właśnie to! Kiedy ja będę mógł wejść?
Nigdy.
Dlaczego?
Ty nie wchodzisz.
Dlaczego?
Ty walczysz.
Ja z nim nie wygram.
Teraz. I bij.
Nie mogę! No weź mi pomóż!
No ty jesteś tą małą.
A, spoko. Ta mała nie ma szans z nim. A, jaka solidna Zuzia! Obalił ją!
Łucja.
Będę ją nazywał Zuzia od teraz.
Dobra.
No masz w Rio! W Rio de Janeiro. Wiem, ale to nie miało sensu.
No nie. Jeśli nie słyszeliście, to Paco powiedział w Rio de Janeiro.
Wiem, sensu nie ma.
Weź. Użyj. Użyj.
Łucja wchodzi! Ja wszystkich łatwiej!
Uff, ulecz. Ciesz się, bo cię uleczyłem.
A co ile miał HP?
Tą jedną.
Ile to masz lat?
Cześć.
A to pomyliłem się z Łucją. Ten mnie wkurzył. Normalnie jakby...
Uważaj.
No nie obalił mnie! No znowu mnie chciałaś obalić? Strzelaj!
Shoot in my knee. Sniper.
Kiedy dla ciebie chcę. Odnij oczy przed moim babą.
Nara.
No ty! No czego? Kryj mnie!
Nara, chłopaki.
Co ty nie będziesz mnie krył?
Nie. Jak widzicie, ja się obijam, a Pakul walczy.
Przecież to już nie ma szans. Kryj.
Dlatego ja wybieram zawsze Zuzię.
Wiedzialnie.
Ja muszę walczyć. Musi być. No weź, wstawaj!
Ja Pakul nie umiem walczyć. A to jest na papieżu coś. Jest ten.
Petek. Bo dam dislike.
O! Wiesz, że mamy WF za Polski?
Co?
WF za Polski mamy. W środę.
Co mam za... Co mamy?
W środę WF za Polski.
Byłem za Polski?
No.
Za Polski?
Mhm.
Mówimy o tym samym Polski? Może walczyłbyś? Walcz, dopóki jest okazja! Ale zajebiście.
Ej, nie przeklinaj.
To nie jest przekleństwo.
Jak to?
Powiedziałem zajebiście.
No właśnie. To jest przekleństwo.
Dużo mi. Szybko, dochodźmy go! Nie uciekaj! Chodź tu, Janie!
Ucieknie.
No nie!
Hello from the other side. Hello.
Łucja włazisz.
This is me.
Chodź tutaj, stary!
Nara. Tu-du.
Kryj mnie, może go załatwię. No nie, czy ja czerwonego jeszcze mnie obala.